Halo?
Dzień dobry, kurier z tej strony. Zamawiał pan podwózkę dzisiaj.
No to chwila.
Zapraszam na zewnątrz, tutaj już endurobus czeka.
Ale to chwila.
O, panie, ja już gotowy do jazdy. Dobra, dawaj, dawaj. Kurde.
Idź pan w chuj.
Opelek już czeka, jak widzicie. Dzisiaj jestem samochodem po Bartka, ponieważ dzisiaj pogoda płata figle. Jest niby słonecznie, tam są jakieś takie chmurki, ale raz pada, raz nie pada, więc nie wiadomo. Czekam na Bartka i lecimy, ponieważ dzisiaj rano na kurcze blaszka srogo nawalał deszcz, więc dzisiaj lecimy już autem.
A few moments later.
Już wychodzę.
Już? Dobra, bo byłem ciekaw, ile jeszcze potrzebujesz czasu. Weź mi otwórz.
Dobra.
No zobaczymy, dzisiaj będą testy, bo ty już testowałeś XT Deore, zobaczymy, jak to działa.
Bo ja jeszcze klocki ścieram na papierze ściernym, żeby były takie świeżutkie.
No, żeby już było wszystko tak, jak należy. No dobra, to pakuj maszynę, u mnie już gotowe.
Tak.
Mam nadzieję, że się zmieścisz, tam mimo torby Glovo, ale jak nie, to zaraz poprzestawiamy. A dzisiaj lecimy sobie na skatepark zadaszony, na jutrzenkę, ponieważ cały czas nie wiadomo, jaka jest pogoda. Także oczywiście pojeździmy sobie jeszcze po mieście, ale dzisiaj główny cel to katowanie triczków na skateparku.
Dokładnie.
Także widzimy się za chwilę już na rowerze. Jest z nami pan Bartek, jest z nami pan Maciej, którego dawno nie było na poligonie. Pozdrów widzów.
Pozdrawiamy.
Nie no, więcej emocji, więcej emocji.
Pozdro!
Dobrze, zaczynamy jazdki rowerowe. Dawno nie było już roweru. Halo, halo! Można palić tam ognisko? Ja też nie wiem. <laughs>
I już dzwonimy do prokuratury.
Miłego dnia! O, dobrze, dobrze. Słychać, kurde, jestem w szoku. To się niesie po wodzie. Tutaj tylko tak głośno, bo to samochody jeżdżą. Pip, pip, pip. Dziękuję.
Ty też by nad machą mógł przeskoczyć.
Myślę, że dałbyś radę.
No ja wiem.
No to dawaj.
Nad machą?
No, nad maską.
Ja pierdolę. Nie, dobra.
Dawaj!
Nie.
Ja wiem, że dasz radę. Najpierw tak w poprzek, a później już na wprost. No stary, tu wylądowałeś, tu lądowałeś już, jak jest ta lampa. Jak jest lampa, to tu lądowałeś.
Chciałem naprawdę nieźle zapierdalać. A tak tu jest, wiesz, bunny hop i od razu kolejny.
Ja myślałem, że on żartował w ogóle, a on się tego podejmuje. Ja jestem w szoku. Ja bym nie ryzykował. Nad czyjąś furą, jeszcze nad Opelkiem to spoko, ale nie nad audicą taką.
Yo, na chillu, stary, kurde. Tu normalnie było wylądowane. Na easy. Nieźle. To teraz postawiamy Opelka.
Dobra.
<laughs> Ale w ogóle był taki pomysł, żeby zrobić tak jakby taką składaną rampę na Opelku, wiesz, na dach i tak dalej, żeby taki kicker opuszczać z tyłu i zrobić taki wóz przenośny. Ale na luzie to przeskoczył w ogóle, stary. Jeszcze lepiej było nad tym, niż jak tu w bok. A tu widzowie jest w ogóle rozpęd pod górkę i taki średni, bo trzeba tam wskoczyć, tutaj się napędzić, wyprostować i tam o, przeskoczyć Audicę. Miały być spokojne jazdki. Bierzesz takiego Ancymona na miasto i patrz co on robi.
No nie wiem, brak wychowania.
Masakra, brak wychowania, tak, właśnie tak to się nazywa.
Miał być spokój, chillerka, nie wiem, zwykły street, no ale nie, musiał.
Mhm, musiał po swojemu, musiał się popisać. Nakaz jazdy na rowerach, patrz, jest git, jest git.
Zakaz to nakaz, jest.
Jaki zakaz?
Legendarny tu jest zjazd, dobra, dawaj. Tutaj w prawo. Dawaj, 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 downhill. Wow. Oh yeah. Wow. Siema. <laughs> Jo. Ale szybkościowo było, stary. Ja już nic nie widziałem i nic nie słyszałem.
Widzisz? Patrz. O, mokre wszystko.
O, emeryt jedzie, patrz.
Sorry. Ale powiem ci, że ten pike do downhillu się nadaje.
<laughs> Do urban freeridingu. Powiem wam, widzowie, że to ostatnie 3 dni, kiedy mogę z chłopakami na luzie pojeździć, ponieważ już niebawem, w sumie jak ten film będzie na kanale, to będę albo czekał na operację, albo będę już sobie leżał i odpoczywał i czekał na wypis. Ale no, jestem ciekaw, jak to się potoczy. W ogóle się dowiedziałem, że tą nogę, którą masz operowaną, musisz ogolić, czaisz? Będę musiał mieć ogoloną lewą nogę. I sobie tak gadałem z rodzicami, z dziewczyną, to też może sobie ogolę po prostu dwie naraz, żeby ładnie później odrosło.
Kola.
A ona powiedziała, nie, lepiej nie, bo to NFZ to mogą ci nie tą nogę zrobić, później się pomylą. <laughs> Więc uznałem, że tylko lewą ogolę, żeby nie było żadnego fuck upu. Ogolisz sobie razem ze mną, żeby być, wiesz, zjednoczyć się w bólu ze mną? Ogolisz sobie nogi?
Znaczy ja i tak zawsze jeżdżę w długich spodniach, mi to po chuju. Znaczy ja nawet nie.
Kurde. Nigdy <coughs> nie goliłem nóg.
Proponuję zagrać w grę, zjednoczyć się tutaj, zawiązać sojusz przeciwko Maćkowi. O kurwa.
Że jest.
Wiem, właśnie widzę. Maciek, jedź na chwilę do przodu, bo my chcemy porozmawiać tutaj. Jedź, jedź. A my zwolnimy, czekaj, czekaj.
Jak blisko ja.
Chciałbym zagrać taką grę, że będziemy przeszkadzać Maćkowi i nie można się żadną kończyną podeprzeć o ziemię. Będziemy musieli go strącić z roweru i kto przegra, ten wraca do domu z buta.
Potrzymaj mi piwo.
No,
Maciek, gramy w grę! Jak przegrasz i się oprzesz którąś kończyną, również dłonią, to tracisz życie i jak ktoś z nas przegra, to wraca z buta do domu.
Ej, ale jak się podeprze głową i dalej ustanie, to może być.
No masz tylko 4 kończyny, niektórzy mają 5, okej. Ale to pojedziemy sobie do parku, żeby na spokojnie zagrać. <laughs> Dobra, raz poszło. Raz poszło. Okej. To jest mój rower, proszę pamiętać.
<laughs> Co za kuta!
O!
Patrz, patrz, patrz! O, zahaczył!
Szczerze nie spodziewałem się, że to uratuje. <laughs> O! Ej, kierownicę mi skrzywiłem!
Kopnij mu w to koło!
Weź mi wyprostuj. No nie, w tą stronę!
Krzywo ma teraz to widzę. No tak, dobrze. No i teraz każdy po dwa. Ach, wykorzystał sytuację.
No.
Spokojnie się poprawi, teraz nie słyszała.
Ja stąd zjeżdżam, żeby nie było, bo tu jest za dobre pole.
Jakby w jakimś takim ciasnym przedziale zrobić, się zatrzymać i żeby każdy stójkę zrobił.
Jak się sklinował! Już myślałem, że Amor będzie jechany. O, mamy tutaj kandydata na powrót z buta.
Wow!
Dziękuję bardzo, dziękuję. Teraz ja tutaj muszę się rozprawić z Bartkiem. My mamy po dwa. Przepraszam, przepraszam, my tylko na chwilę. Dziękuję. <laughs> Zatrzymałeś się chyba, co?
Ale szczerze, nie było potrzeby, żebym dotykał.
To był cios poniżej pasa. W sumie teraz sobie pomyślałem, ale chłopaki tak są gdzieś tam. Nie wiem, czy Maciek zaczął grać. Ja zostałem tutaj w ogóle tak o, na luzie. Para pa para pa pa. Uuu. Uuu. A. Chłopaki, chłopaki. Dawaj kleszcze, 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 kleszcze.
Hej chłopaki! Hej!
Ej, dotknąłeś, podparłeś się jedną kończyną.
To też się liczy?
No, podparłeś się.
No to też się...
Ja dlatego nie dotykałem słupa, tylko kierownicą dotknąłem.
No to mamy 1-1, w sensie zostało po jednym serduszku. Nie przemyślałem tego.
No, podparłeś się, bo się przytrzymałem.
No tak, zgadza się.
A few moments later.
Gdzie oni pojechali? Nie da mi się tak łatwo. Aaaa! O. Bardzo dziękuję, to była zacięta walka. Później mi też pomagałeś, ale tutaj bardzo dobry zawodnik był. Ostatnie tutaj sekundy zaważyły.
A dobrze się trzymał, dobrze.
Ale no niestety pierwszy zakończył tutaj wyścig Maciek.
Możesz już wracać.
Tak, możesz oddać rower.
A właśnie, do niego rower to masz autobus, nie muszę sprawdzić ci za ile?
Dać ci bilety?
Nie, mam kartę miejską.
<laughs> A, no dobrze. Proszę, panie Bartku, przodem idziemy zapłacić za jazdki na skateparku Jutrzenka. Dzień dobry.
Nikogo nie ma.
Nikogo nie ma. To my się obsłużymy sami. Ja zostawiam pieniądze i biorę sobie karnet na wejście do parku Jutrzenka. Dzień dobry. Ile tam za wejście jest? 20, 30, 50?
50 od osoby.
<laughs>
Uuu, bo kolega ma tylko 20.
No i to, no w takim razie kolega będzie u nas.
Jedną nogą tylko. Mega spoko pani. Mega pogodna. Założyć ci?
Mamy już... Nie, mamy już wejścióweczki. I co? Zakładamy i lecimy.
No, ja to na rower założę chyba.
O, na rower właśnie.
O, twardo.
That's what she said. <laughs>
Mureczki time. Ło.
O!
Na koło? Stary, ja nie wiem, czy ja tu się utrzymam. Tyle na rowerze nie jeździłem. O, było blisko przy wyrwaniu. Jak ten trek tręka. Trzeba przesmarować tu wszystko. Jak u ciebie sytuacja?
Bardzo dobrze, stabilnie.
A u mnie to kurna, jak widzisz. O, ho, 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 ho. Zwężenie. No, <laughs> tutaj był skręt. Skatepark Jutrzenka. Chyba pusty w ogóle.
No i widzisz, no bo dzieci w szkole, Andrzej.
A no tak, zapomniałem. Czekaj, trzeba się pokazać, że mamy wejście. Dzień dobry, mamy tutaj, proszę bardzo.
Daję.
Dzisiaj chyba pusto, co? Prywatna sesja za 15 zł, stary. To jaka rozgrzeweczka na początek? Co zapodajesz? Polecimy ciągiem z kamery. Żeby było wszystko na jednym kadrze, że się nagrało, że z pierwszej zrobiłeś.
Tak, Nie zrobię tego.
No. Nie było źle. Ło, zaszło światło. Zobaczymy.
No, jakby nie patrzeć, zrobiłeś.
Kurwa, kierownica mi się przekręciła.
Chuj z kierownicą, dawaj.
A ty jak tam wyskakujesz, to wskakujesz tak jakby od razu w tego wallride'a go wciskasz? No dobra.
Kolano cię boli?
Aha.
Się połóż, odpocznij.
Oła. Nie wiem, co się stało, ale poczułem, że moje koło dziś było poza wallride'em.
No właśnie, bo jest za wysoko.
Oh. Dawaj, bo widzowie się niecierpliwią. Co on zrobi?
Kickless whip.
Kickless whip. Dobra, ja się dzisiaj uczę trików na hulajnodze. Będę w szpitalu popierdolał hulajnodze.
Teraz nie ma kurwa srania po krzakach, kurwa jebana mać.
Jak masz tak i jedziesz i przechylisz hulajnogę w tą stronę, to kierownica ci skręca w drugą, widzisz?
No. No. No.
A jak masz tak i przechylisz się w tą, to tak jakby skręca ci w tą twoją stronę.
Co?
Więc ci tak jakby podjeżdża pod nogi.
Stary, ja tego nie zrobię. A muszę jechać tak? Czy jakoś tak jak chcę jechać?
Najstabilniejsza pozycja jest taka, jak masz jak najszerzej nogi, czyli jedna tu, a druga dosłownie tu. I jedziesz tak.
To jak na surferze, na rowerze.
I wtedy musisz minimalne ruchy robić, bo widzisz, jak się bujasz, to ci skręca kierownica.
Ale będziesz mnie asekurował. Tak kierownicy, tak?
Czy to się nagrywa? Nagrywa.
Czekaj, czekaj. Kurna.
O, widzisz?
Ło. Ej!
No bo jak się przechylasz w prawo, to ci kierownica skręca w prawo.
Mogę startować w zawodach. Ej, podoba mi się to. Po soczystej glebuni i nauce nowych triczków uznałem, że to czas, aby wrócić na rower. Dlatego za pierwszą przeszkodę wybraliśmy z Bartkiem coś, czego jeszcze nie próbowaliśmy. Dobra, to próbujemy.
Dobra, kto pierwszy?
Ty.
Ja?
Tak, jedź.
Dobrze. Życzę powodzenia i obyś dojechał. Ło! Nie był najpiękniejszy.
Przeraża mnie, bo ten na AW Parku mi stwarzał problemy, a co dopiero ten tutaj, kurde. Mimo że ten nie jest taki stromy jak tamten na AW chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem. No. Yo! To było takie... Tylko tyle zaczepiłem tylnym kołem. Jak ty wysoko skaczesz w ogóle na tej hulajnodze.
No wiem.
On wyżej od ciebie skacze.
No na hulajnodze się tu wysoko lata.
Ale już bez wallride'a. <laughs> Dotknąłem, nawet leciutko tak przytrzymałem.
Szybciej lepiej?
Tak.